Sekret życia Agnieszki Wosińskiej po odejściu z Klanu, powód zakonu? Agnieszka Wosińska, znana z licznych ról w polskich serialach i filmach, jak O mnie się nie martw, Rodzince kropka p l, Belfrze czy Hardcore Disco, zadebiutowała na ekranie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku w filmie Odjazd. Mimo że dopiero dwa lata później ukończyła Państwową Wyższą Szkołę Teatralną w Warszawie, szybko zyskała uznanie publiczności. Jednak to rola zakonnicy Doroty Lubicz w kultowym serialu Klan z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku na stałe zapisała się w historii polskiej popkultury. Po wieloletniej przygodzie z Klanem, Wosińska zdecydowała się odejść z serialu w dwa tysiące jedenastym roku, zamykając tym samym jedno z najważniejszych rozdziałów w swojej karierze aktorskiej. Kontynuując pracę zawodową, aktorka zaangażowana jest w teatrze dramatycznym w Warszawie i regularnie pojawia się w różnych produkcjach filmowych i telewizyjnych. Oprócz roli w Papierach na szczęście czy Bodo, zagrała również postać matki w serialu Bodo. Mimo bogatej kariery aktorskiej, Agnieszka Wosińska należy do osób, które zazwyczaj nie chcą zbyt wiele mówić o swoim życiu prywatnym. Rzadko pojawia się na salonach, ale aktywnie uczestniczy w mediach społecznościowych, gdzie czasem udostępnia nieco bardziej osobiste zdjęcia. Jednak życie prywatne aktorki zaznaczyła tragiczna strata. W dwa tysiące dwudziestym roku Wosińska musiała pożegnać ukochanego męża, który przegrał walkę z ciężką chorobą nowotworową. Mąż aktorki, muzyk Paweł Rozwadowski, zmarł, pozostawiając po sobie ogromną pustkę. W jednym z wywiadów Wosińska otwarcie wyznała, że trudno jej pogodzić się z jego stratą i tęskni za wspólnie spędzonymi chwilami.